Witam serdecznie, dzisiaj taki szybki komentarz o moim falstarcie w Fifie i o chomikowaniu gier. Bo ja jestem taką osobą, która bez kitu miała okres w swoim życiu, w którym chomikowałem gry. Nie wiem, czy to wynikało z tych takich jakichś zaległości i tego poczucia, że dużo rzeczy mnie ominęło, bo kiedy wyjechałem za granicę, to nie miałem czasu na granie i tak dalej, i tak dalej. Czy po prostu wynikało to z tego, że w którymś momencie gry zostały dane nam za darmo. I to dość tak powiedziałbym regularnie, bo Epic Games Store kiedy się pojawił, no to to był szał, tak? Gry za darmo. Więc ja na początku byłem osobą, która dodawała wszystko do biblioteki. No ale z czasem zacząłem ogarniać, że ta biblioteka rośnie, ale no ja chyba raczej nigdy w to nie zagram. Więc potem już dodawałem tylko te tytuły, które mnie interesują. A potem to w ogóle już czekałem na gry, które byłyby interesujące pod kątem moich dzieci. Jeżeli chodzi o Steama, to bardzo podobna historia. Ustawianie sobie powiadomień, czekanie na wyprzedaże jesienne, letnie, końcoworoczne, no i kupowanie gier w śmiesznych pieniądzach. Biblioteka robiła się coraz większa, ale w którymś momencie po prostu człowiek sobie uświadomił, ty tego nigdy nie ograsz. Nigdy nie przyjdzie taki moment w twoim życiu, żebyś mógł usiąść i te wszystkie gry przejść. No i po prostu odpuściłem ten temat. Troszeczkę w tym pomogła mi moja mama, bo kiedy po prostu poleciałem do Polski odwiedzić rodzinę, to moja mama zamiast wyrzucić te wszystkie gry, które ja nazbierałem przez lata, zrobiła sobie z nich wystawkę. Zniosła sobie je na dół i poukładała sobie je pod telewizorem. To jest taka cwana zagrywka, bo z daleka to wygląda jak książki, więc człowiek sobie myśli, o kurczę, cóż tu zamieszka inteligencja, takie jakieś ładne, kolorowe książki. Dopiero jak bliżej się podejdzie, to widzi człowiek, że to są gry. No i kiedy człowiek otwiera te gry i po prostu widzi, że kiedyś w grach były instrukcje, były jakieś tam bajery, mapy i tak dalej, to uświadamia sobie to, że kolekcjonuje coś, co istnieje i tak naprawdę ma jakąś formę fizyczną i oprócz tego jeszcze można z tego coś zrobić, włożyć to w coś i to wygeneruje nam obraz i dźwięk i będzie gra i to wszystko ma ręce i nogi. Teraz tak naprawdę wszystko jest w internecie. No i ja w którymś momencie po prostu doszedłem do momentu, w którym człowiek sobie uświadomił, że chomikowanie jest złe. Dużo ludzi ma problem z chomikowaniem rzeczy w prawdziwym życiu, tak? I kolekcjonuje jakieś przedmioty, ubrania, nie może się tego pozbyć, nie chce się tego pozbyć, bo wydaje mu się, że kiedyś przyjdzie taki moment, że z tego skorzystam. Ale prawda jest taka, że nie skorzystasz, a ja nie zagram. Dlatego ten temat w końcu odpuściłem i na dzień dzisiejszy kupuję tylko to, w co gram. I są takie gry, które gdzieś tam kupiłem jakiś czas temu i wiem, że im dłużej będę zwlekał z ich ograniem, to tym szansa na ich ogranie będzie po prostu mniejsza. I niestety jedną z takich gier jest Red Dead Redemption dwa. Muszę się ogarnąć i zacząć jeździć na koniu. W sumie to mogłem jeździć na koniu zamiast znowu przechodzić kampanię w Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że kupiłem sobie FIFA Ultimate Edition na tym E A Store za osiemset dziesięć koron. To jest w przeliczeniu na złotówki gdzieś cztery stówy. I prawda jest taka, że kiedy ta FIFA się skończy i przestanę w nią grać, to ja już nigdy więcej w nią nie zagram. I to, że ja sobie ją kupię i będę ją miał i potem ona będzie w mojej kolekcji, w mojej bibliotece, to tak naprawdę nic nie znaczy. I wyczaiłem sobie taki abonament, który nazywa się E A Pro i on kosztuje sto złotych na miesiąc albo pięćset złotych za cały rok. Daje nam dostęp do całej biblioteki E A, więc będę mógł sobie też pograć w Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa i przede wszystkim będę miał FIFA w wersji Ultimate Team i oprócz tego, że będę miał te punkty FIFA Points na start i tak dalej, Nieograniczony dostęp już tak naprawdę dzisiaj od północy, chyba że przeprowadzę się do Nowej Zelandii, to, to wtedy będę mógł zacząć o trzynastej, chociaż na P C to podobno nie działa. To oprócz tego będę miał też tysiąc sześćset FIFA Pointsów przez trzy miesiące od premiery. I to są takie rzeczy, których najprawdopodobniej bym nie kupił, ale one będą. I po prostu, jeżeli mam kupić grę za cztery stówy, to w sumie wolę sobie kupić abonament za pięć i mieć tą grę teraz, kiedy jej potrzebuję. Bo kiedy ta gra się skończy i wyjdzie kolejna FIFA, to to, że ta gra potem zostanie w mojej bibliotece, nic nie znaczy, bo, bo to jest tylko jakieś tam cyfrowe wydanie gry, która jest taka dziwna, że ona wychodzi, każdy się w nią wkręca, inwestuje w nią czas, buduje skład, gra, gra, gra i nagle w którymś momencie ta gra się kończy i zaczynamy od nowa, więc czy ja będę właścicielem tej Fify, czy ja ją będę dzierżawił od E A? No to tak szczerze, to nie robi mi różnicy, więc ja już nie chomikuję gier. Uświadomiłem sobie, że te wszystkie gry, które kupiłem sobie na wyprzedażach na Steamie i tak dalej, czy dodałem na tym Epic Games Store, są grami, które no niestety nigdy mnie nie zagram. To jest może trochę takie smutne, ale tak to po prostu wygląda. Dlatego <laughs> najlepiej jest po prostu kupować gry na bieżąco, gdzieś tam sobie planować przejścia tych gier i trzymać się jakiegoś planu. Bo jak człowiek po prostu w którymś momencie straci to tempo i zacznie mu się po prostu zbierać i będzie gromadził zaległości i ta biblioteka będzie rosła, to, to po prostu jest normalne, że w którymś momencie cię to przerośnie i nic z tego nie będzie. Więc tak zrobiłem. To jest taki mój szachmat względem E A. Wydaje mi się, że to jest dobry deal. Jestem z tego zadowolony i pochwalę na koniec E A, bo musiałem anulować mój preorder. Nie mogłem tego zrobić sam. Musiałem skontaktować się z jakimś tam helpdeskiem. E, oczywiście obsługiwał mnie Hindus. E, troszeczkę było napięcia, bo bałem się, że w którymś momencie zapyta mnie o moją kartę kredytową i trzy cyfry z tyłu, ale wszystko odbyło się sprawnie. Pan anulował, ja już sobie zamówiłem abonament E A Pro, pieniądze mam dostać te, które zapłaciłem za ten preorder FIFA w ciągu pięciu dni, więc w sumie jestem bardzo zadowolony. No i na koniec falstart z FIFA na P C w moim wykonaniu polega na tym, że ja większość sezonu ubiegłego spędziłem na PlayStation pięć, więc na tym koncie powiązanym z PlayStation pięć dostałem dużo paczek wymienialnych, więc miałem jakoś tam, miałem pieniądze, miałem karty, miałem co sprzedawać i, i byłem w stanie coś tam po prostu sobie zarobić. No ale nie będę grał na PlayStation pięć, więc ten temat odpuściłem, a kiedy zalogowałem się na moje konto P C, to tam <laughs> niestety nie dostałem nic powitalnego, co było wymienialne. No i tak człowiek tkwi w zawieszeniu i, no i musi czekać na ten start tej FIFA i dopiero wtedy będzie wielki pack opening i będzie można ruszyć z tym koksem, więc to takie troszeczkę, no takie trochę niefajne, no bo wszystkie youtubery mają head start, już grają w ogóle w grę i tak dalej, a człowiek siedzi, patrzy i nawet nie jest w stanie zrobić S B C, bo nie ma z czego. Więc taki trochę gruby falstart z mojej strony, no ale trudno, może już dzisiaj wieczorem, kiedy to wszystko wystartuje, nadrobimy. Ja dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.